Czy wiesz, że nie wszystkie walki Bruce'a Lee odbywały się na oczach kamer? W tym materiale odkryjemy nieznane epizody. 5 prawdziwych starć, które ukształtowały legendę mistrza. A na końcu czeka historia pojedynku tak sekretnego, że Bruce nigdy nie odważył się o nim publicznie opowiedzieć. Zanim przejdziemy dalej, zatrzymaj się na chwilę. Weź głęboki oddech, rozluźnij ramiona, odsuń wzrok od ekranu i pomyśl o tym, jak ty sam dbasz o swoją siłę wewnętrzną. Nie wszystkie pojedynki rozgrywały się na ringu. Bruce Lee stoczył ważne, choć ukryte przed światem bitwy, w ciemnych zaułkach, na dachach, z dala od błysku reflektorów. To właśnie w nich kryją się rozdziały jego życia, które rzucają nowe światło na drogę, jaką przeszedł. Dziś zajrzymy w te mniej znane karty historii, odkrywając 5 prawdziwych walk, które miały ogromne znaczenie dla jego dalszego rozwoju. Wielu ludzi od lat zadaje pytanie, jak Bruce Lee radził sobie w prawdziwej walce. I choć może się to wydawać niewiarygodne, wciąż są tacy, którzy uważają, że poza pokazową demonstracją kontaktową podczas międzynarodowego turnieju karate w Long Beach w 1967 roku, Bruce nigdy nie stanął przed realnym wyzwaniem. Dlatego właśnie dziś uciszmy sceptyków i spójrzmy na 5 kluczowych walk, które obnażają niektóre z największych prób, z jakimi musiał się zmierzyć. To właśnie one przyniosły mu cenne lekcje, które ostatecznie doprowadziły do powstania jego własnej drogi, Jeet Kune Do, znanej po kantońsku jako Jeet Jeet Cedo, czyli droga przechwytującej pięści. Bruce Lee, powszechnie nazywany królem kung fu, wykraczał daleko poza granice samych sztuk walki. Był nie tylko aktorem, filozofem i artystą sztuk walki, ale także ikoną kultury, która na zawsze odmieniła postrzeganie Azjatów w Hollywood i poza nim. Jego styl Jeet Kune Do kładł nacisk na elastyczność i skuteczność, inspirując zarówno zawodowych wojowników, jak i pasjonatów sztuk walki na całym świecie. Otacza go dziś niezliczona liczba mitów i legend, szczególnie dotyczących jego niezwykłych zdolności bojowych. Wystarczy spojrzeć na YouTube, aby znaleźć nagrania przedstawiające go niemal jak nadczłowieka, robiącego pompki na dwóch palcach czy demonstrującego legendarny cios z odległości jednego cala. To właśnie ta aura półboga sprawiła, że Bruce Lee. Niestety te sensacyjne historie bardzo często przesłaniają prawdziwe osiągnięcia Bruce'a Lee, jego filozofię oraz niezwykłe umiejętności.
Jako autentyczny uczeń i zwolennik dziedzictwa Bruce'a spędzam więcej czasu na obalaniu mitów niż na dzieleniu się prawdziwą historią tej ikony. Zamiast wciąż prostować fałszywe opowieści z kanałów takich jak Birdie czy przesadzone relacje z Bruce Lee Real Fight Channel, chcę dziś skupić się na tym, co naprawdę miało znaczenie. Na prawdziwych pojedynkach, które miały ogromny wpływ na rozwój Jeet Kune Do. Każda z tych walk zawiera tyle szczegółów i emocji, że mogłaby być tematem osobnego materiału. W przyszłości wiele z nich z pewnością doczeka się pełnych analiz. W tym filmie skoncentruję się jednak na tym, w jaki sposób poszczególne starcia przyczyniły się do ewolucji Jeet Kune Do. Te konfrontacje nie były tylko fizycznymi próbami sił, stanowiły momenty kluczowego rozwoju osobistego, które doprowadziły Bruce'a Lee do przeformułowania własnego podejścia do sztuk walki. To właśnie dzięki nim nie tylko on sam, ale i jego uczniowie zaczęli inaczej patrzeć na filozofię treningu i walki. Podkreślę 5 pojedynków, które były przełomowe w jego drodze. Należy do nich walka bokserska przeciwko Gary'emu Elmsowi, starcie, które Bruce wygrał, lecz opuścił ring z poczuciem niedosytu. Kolejną była jedna z nielicznych walk na dachu, w której musiał zmierzyć się z doświadczonym karateką. Tam udowodnił, jak błyskawiczny potrafił być, pokonując go z wyraźną przewagą. Nie sposób pominąć słynnego pojedynku z Wong Jackmanem, ale także tajemniczej, mało znanej walki, w której ujawnił swoją dojrzałość i współczucie, cechy rzadko podkreślane w opowieściach o nim. Każda z tych konfrontacji daje nam wyjątkowy wgląd w ewolucję zarówno techniki, jak i filozofii Bruce'a Lee. Nasza podróż rozpoczyna się w szkolnej sali gimnastycznej King George V w marcu 1958 roku. To właśnie tam młody Bruce Lee stanął naprzeciw Gary'ego Elmsa, brytyjskiego ucznia tej samej szkoły, który od 3 lat nieprzerwanie panował w swojej kategorii wagowej. Był to finałowy pojedynek, a Bruce musiał zmierzyć się z przeciwnikiem, który miał nie tylko doświadczenie, ale i reputację. W odróżnieniu od filmowych scen, gdzie posługiwał się śmiercionośnymi technikami, tym razem ograniczały go reguły boksu i ośmiouncjowe rękawice, które łagodziły siłę jego ciosów. Mimo to Bruce zwyciężył i został mistrzem w swojej kategorii, jednak sam pozostawał głęboko niezadowolony z przebiegu starcia. Wbrew późniejszym opowieściom nie wygrał przez nokaut, lecz decyzją jednogłośną sędziów. Zdominował Gary'ego, pozostawiając go zaskoczonego i zagubionego, mimo że sam miał za sobą niewielkie przygotowania. W walce korzystał z technik Wing Chun, adaptując je do realiów boksu. Podobnie jak w jego późniejszym starciu z Wong Shun Leungiem, mimo wygranej Bruce wiele razy wracał myślami do tego pojedynku. Dręczyła go świadomość, że nie był w stanie powalić przeciwnika jednym ciosem. To doświadczenie stało się impulsem do dalszych poszukiwań i głębszego zrozumienia, jak naprawdę działa siła w sztukach walki. Walka z Garym Elmsem była więc dopiero początkiem. Początkiem drogi, która miała na zawsze zmienić jego spojrzenie na potęgę ciała i ducha. A teraz, zanim przejdziemy dalej, zatrzymaj się na chwilę. Zamknij na moment oczy, weź powolny oddech, daj odpocząć swoim myślom. Pomyśl, jakie walki w twoim życiu uczą cię najwięcej i co naprawdę kształtuje twoją własną siłę. Ale jak Bruce wprowadził swoje nauki w życie? Odpowiedź na to kryje się w jego kolejnych walkach. Nie minęło wiele czasu od bokserskiego starcia z Garym Elmsem, gdy pojawiło się następne wyzwanie. Kilka tygodni później Bruce Lee wziął udział w co najmniej dwóch pojedynkach Bimo, o których wspominał jego mistrz, Wong Shun Leung. Warto tu rozwiać jeden z najczęściej powtarzanych mitów. Być może słyszałeś, że Bruce Lee miał setki takich pojedynków na dachach budynków? Muszę cię rozczarować. To nieprawda. Walki Bimo były specjalnymi wyzwaniami, w których dochodziło do skrzyżowania rąk według ustalonych zasad i przy udziale sędziego. Na dachy czy do pokojów hotelowych przenoszono się dlatego, że oficjalne zawody między szkołami kung fu były wówczas nielegalne, a nawet wiązano je z działalnością triad. Według Brytyjczyków oraz samego Wonga Shun Leunga, Bruce Lee miał zaledwie dwa takie pojedynki. Jeden z nich Wong obserwował osobiście. Również Hawkins Chung, przyjaciel Bruce'a, potwierdzał, że tych starć było niewiele. Powód był prosty. Bruce musiał dbać o swój wygląd, ponieważ już w młodości regularnie grał w filmach i nie mógł sobie pozwolić na trwałe obrażenia twarzy. Mimo to stwierdzenie, że Bruce Lee nigdy nie walczył w pojedynkach Bimo, byłoby błędne. Brał w nich udział kilkukrotnie i były one znacznie bardziej kontaktowe niż punktowe walki karate popularne w tamtym czasie. Wong Shun Leung wspominał, że pierwszy pojedynek Bimo Bruce'a odbył się z przeciwnikiem, z którym nie powinien był walczyć i dlatego wygrał go bardzo łatwo. Jednak drugi pojedynek okazał się prawdziwym wyzwaniem. Bruce stanął naprzeciw asystenta instruktora ze szkoły Choi Li Foot nazwiskiem Chung. Wong Shun Leung pełnił wówczas rolę jego sekundanta oraz arbitra. Cała nasza wiedza o tym starciu pochodzi właśnie od niego. W pierwszej rundzie Bruce wszedł na ring z widoczną niepewnością. W pewnym momencie Chang trafił go, a walka zakończyła się dla Bruce'a podbitym okiem i krwawiącym nosem.
Pod koniec rundy Bruce poważnie rozważał rezygnację, martwiąc się o to, co powie jego ojciec, gdy zobaczy jego twarz w takim stanie. To wtedy Wong Shun Leung powiedział mu, by nie poddawał się i wrócił do walki, bo jego przeciwnik był już wyraźnie zmęczony. Bruce potrzebował tylko jednego – uwolnić swoje ręce. I dokładnie to zrobił. W drugiej rundzie natychmiast skrócił dystans, zasypując Changa serią błyskawicznych uderzeń łańcuchowych. Jego przeciwnik stracił ząb, a następnie upadł nieprzytomny. Bruce Lee zwyciężył przez nokaut. W swoim dzienniku zanotował później, że walczył ze studentem Lung Chi Kin, który zemdlał po 4 latach treningu. Dodał też: choć on stracił ząb, a ja skończyłem z podbitym okiem. Zwycięstwo udowodniło moją determinację. To starcie pokazało nie tylko siłę, ale i charakter Bruce'a. A już wkrótce czekało go kolejne wyzwanie, które miało sprawdzić jego zdolność adaptacji wobec innego stylu sztuk walki. Charyzma i niezwykłe umiejętności Bruce'a Lee miały moc przyciągania ludzi niczym magnes. Wystarczyło, że rozmawiał o kung fu z trzema osobami. Zazwyczaj dwie z nich stawały się jego absolutnymi zwolennikami, ale ta trzecia często reagowała zupełnie inaczej, urażona pewnością siebie i odwagą, z jaką Bruce przedstawiał swoje idee. Dokładnie tak było w przypadku Joya Chin Nakachiego, studenta Uniwersytetu Waszyngtońskiego, który miał okazję obserwować jedną z publicznych demonstracji Bruce'a Lee. Nakachi nie był jednak przypadkowym widzem. To nie był tak zwykły chłopak z ulicy. Był posiadaczem czarnego pasa drugiego stopnia w karate, łączącego elementy stylów kondo i okinawa. Prowadził własne dojo w dzielnicy uniwersyteckiej, gdzie uczył zarówno karate, jak i judo, będąc mistrzem w obu tych dyscyplinach. Jesse Glover, pierwszy uczeń Bruce'a Lee, wspominał, że Nakachi nie był żadnym nowicjuszem. Znał go już wcześniej ze środowiska judo. Co więcej, wiedział, że Nakachi miał reputację człowieka, który nie bał się walk w mieście, nawet z uzbrojonymi przeciwnikami. Podczas demonstracji Bruce'a, w trakcie której prezentował kung fu, padło zdanie, które zmieniło wszystko. Bruce powiedział, że style miękkie są silniejsze niż style twarde. Nakachi odebrał to jako otwartą prowokację. Porównanie chińskiego kung fu z japońskim karate. Natychmiast wybuchł konflikt. Nakachi z oburzeniem rzucił: słyszałem, że powiedziałeś, iż karate nie jest tak dobre jak kung fu. To nieprawda. Cała sytuacja doprowadziła do tego, że obaj umówili się na pojedynek. Starcie miało odbyć się w sali BMCA po zajęciach. Nakachi przyszedł w towarzystwie dwóch japońskich przyjaciół, prawdopodobnie swoich uczniów. Bruce natomiast przyprowadził Eda Harta, Jesse Glovera i Howarda Halla. Jesse miał pełnić rolę arbitra, a Ed sędziego czasowego.
Wyjąłem zegarek, trzymałem go w dłoni i miałem powiedzieć, kiedy zaczyna się walka, wspominał Ed. Pojedynek rozpoczął się szybko. Nakachi próbował odeprzeć pierwszy atak, blokując go przed ramieniem, lecz Bruce ruszył naprzód błyskawicznie, zasypując go serią ciosów wymierzonych prosto w głowę. Uderzenia były tak intensywne, że głowa Nakachiego odskakiwała w rytmie pięści Bruce'a, niczym piłka do koszykówki. Bruce bezlitośnie spychał go wzdłuż całej sali do gry w racquetball. Nakachi nie był w stanie zatrzymać tego naporu. W desperacji spróbował chwycić ręce Bruce'a, lecz ten uderzył go z taką siłą, że Nakachi poleciał prosto na ścianę, odbił się od niej, a upadając przyklęknął na jedno kolano. Wtedy Bruce zadał decydujący cios. Prosty kopniak w twarz, tak szybki i precyzyjny, jak kopnięcie piłki futbolowej. Nakachi runął na plecy, a w tym samym momencie ktoś z widowni krzyknął. Cała walka trwała zaledwie około 11 sekund. Gdy Nakachi odzyskał przytomność, pierwsze, o co zapytał, to ile to trwało. Ed Hart, okazując współczucie, celowo podwoił czas i odpowiedział dać 22 sekundy. Było to jedno z pierwszych starć, w których przyjaciele i uczniowie Bruce'a mogli na własne oczy zobaczyć, jak radzi sobie w prawdziwej walce z innym instruktorem. Wtedy wielu z nich uwierzyło bez reszty, że Bruce Lee nie był tylko charyzmatycznym nauczycielem, był wojownikiem zdolnym obalić każdego przeciwnika. Oczywiście pojawiły się też oskarżenia, że złamał kodeks sztuk walki, że przekroczył granice, o czym świadczyły skargi kierowane m.in. przez Wong Jackmana. I to właśnie kilka lat później to nazwisko ponownie stanie na jego drodze. W walce, która nie tylko wystawiła na próbę fizyczne możliwości Bruce'a, ale również zmusiła go do konfrontacji z własną filozofią kung fu. Istnieją co najmniej trzy wersje opowieści o tej słynnej walce. Jedna pochodzi od samego Bruce'a, druga od jego żony Lindy, a trzecia została spisana przez jednego z uczniów Wong Jack Mana. Aby uprościć sprawę, skupmy się na samym przebiegu. Wong Jack Man od początku wiedział, że Bruce będzie korzystał z Wing Chun i spróbuje atakować wzdłuż linii centralnej. Dlatego jego strategia polegała na tym, by utrzymywać Bruce'a jak najdalej od tej linii za pomocą pracy nóg. Według niektórych relacji wyglądało to tak, jakby Wong unikał konfrontacji, wręcz uciekał po sali, co Linda opisywała dosłownie jako ucieczkę. Bruce, opowiadając później o starciu, przedstawiał to tak, jakby gonił przeciwnika, zasypując go serią błyskawicznych ciosów łańcuchowych, które spadały nawet na tył jego głowy.
To jednak rodzi pytanie, czy rzeczywiście tak było? Leo Fong, jeden z bliskich znajomych Bruce'a, rozmawiał z nim telefonicznie zaraz po tej walce. Powiedział mu wprost, że w jego stylu walki brakuje haków i podbródkowych. Technik, które mogłyby okazać się bardzo przydatne w takim starciu. Ale zastanówmy się, jak właściwie zadać hak lub cios podbródkowy, gdy twój przeciwnik odwraca się do ciebie plecami i praktycznie biegnie, uciekając przed bezpośrednią konfrontacją. Możliwe, że właśnie w tym tkwił problem. Wong Jack Man miał lepszą pracę nóg niż Bruce na tamtym etapie kariery. Nie chciał walczyć z nim w taki sposób, w jaki robili to inni przeciwnicy. Bruce nie potrafił skutecznie skrócić dystansu i narzucić mu swojego tempa. W prawie wszystkich relacjach, z wyjątkiem tej spisanej przez ucznia Wonga, jasno podkreśla się jednak, że Bruce miał swojego przeciwnika w sytuacji bardzo trudnej, wręcz bez wyjścia. Wtedy właśnie, zgodnie z instrukcjami, ludzie z otoczenia Wonga przerwali pojedynek. Według Davida China najważniejsza lekcja płynąca z tej walki była podobna do tej, jaką Bruce wyciągnął z wcześniejszego pojedynku bokserskiego z Garym Elmsem. Choć wygrał, nie był w pełni usatysfakcjonowany. To sprawiło, że ponownie zmienił swoje podejście do treningu i samego rozumienia walki. Każde z tych doświadczeń przygotowywało go krok po kroku do kolejnej, wyjątkowej konfrontacji. Tej, o której prawie nikt nie mówi, a którą znamy jako tajemniczą walkę Bruce'a Lee. Kiedy wspomina się o tej walce, wielu ludzi reaguje sceptycznie. Niektórzy wręcz uśmiechają się, jakby chodziło o żart. Ale prawda jest taka, że Bruce rzeczywiście walczył i co ważne, obserwowało to wielu świadków. Powód, dla którego mało kto zna szczegóły, to Bruce sam chciał, aby pozostała sekretem. Dlatego do dziś nazywamy ją sekretną walką Bruce'a Lee. Sam interesowałem się tym wydarzeniem od ponad dekady. Wspominałem o nim w różnych materiałach. A ogromną pomocą w połączeniu brakujących fragmentów był Alex Richter, prawdziwy pasjonat i znawca kung fu. W przyszłości planuję przygotować pełne nagranie poświęcone tej walce oraz innym, które odcisnęły piętno na drodze Bruce'a. Na razie jednak, aby zachować prostotę, dodam tylko, że pojawia się tu pewne nazwisko. Lau Tai-chuen, aktor drugoplanowy w filmach akcji, który pragnął większej roli. Dla tych, którzy mogą tego nie wiedzieć, Pięści i pięści, Pies i Punios to był gatunek filmów kung fu, w których zasłynął Bruce Lee. W tym właśnie nurcie pojawiał się również Lau Tai-chuen, o którym już wcześniej wspomniałem. Grał w kilku produkcjach, znał więc kung fu na tyle, by na ekranie prezentować się wiarygodnie. Mówiono nawet, że był mistrzem boksu oraz ekspertem w stylu zwanym Shakan, muzułmańskiej odmianie kung fu Shaolin.
Właśnie ten człowiek, Lau Tai-chuen, publicznie rzucił Bruce'owi wyzwanie, a całą sprawę nagłośniła prasa. Gdy historia zaczęła się rozchodzić coraz szerzej, media podgrzewały atmosferę, a niektórzy producenci filmowi posuwali się jeszcze dalej. Obiecywali główną rolę w kolejnym filmie temu, kto pokona Bruce'a Lee. W jednej z rozmów telefonicznych, które Bruce przeprowadził z Danielem Lee w okresie po premierze The Big Boss, a w trakcie realizacji Fist of Fury, sam Bruce wspomniał o tym wyzwaniu. Powiedział wtedy otwarcie, że zmaga się z gwałtownym gniewem, który przychodzi falami, w zależności od wieku i sytuacji. Przyznał, że gdyby miał chwilę, by się uspokoić, potrafiłby zapanować nad emocjami. Jednak dodał też, że na szczęście Lau Tai-chuen zamiast przyjść do niego twarzą w twarz i spoliczkować go, wybrał drogę prasy. Problem w tym, że sytuacja nie ucichła. Lau Tai-chuen nie ustępował, ciągle prowokował i drażnił Bruce'a. W końcu Bruce powiedział: dobrze, zróbmy to. I wtedy pojawiła się kolejna postać, detektyw policji Tang San. Znany był z tego, że przyjmował pieniądze za herbatę, co w lokalnym slangu oznaczało łapówki. Tang San żył wystawnie, posiadał ogromną posiadłość w Nowych Terytoriach oraz własny ring bokserski. To tam właśnie trenowali uczniowie mistrza Ip Mana, próbując dostosować Wing Chun do realiów walk z bokserami. Wszystko wskazywało więc na to, że Bruce Lee i Lau Tai-chuen zmierzą się właśnie w tym miejscu, na ringu w domu Tang Sana. Świadków nie brakowało. Wiemy o tym między innymi dzięki Aleksowi Richterowi, który rozmawiał z osobami obecnymi na walce. Co więcej, pojedynek ten został później zainscenizowany w jednym z filmów typu Bruceploitation. To właśnie dlatego od ponad dekady tak wielu badaczy i pasjonatów stara się dotrzeć do szczegółów tego wydarzenia. Co ciekawe, w filmie pojawia się Unicorn Chan, bliski przyjaciel Bruce'a, co każe przypuszczać, że rzeczywiście mógł on uczestniczyć w tamtym starciu jako świadek. I tutaj historia osiąga swój punkt kulminacyjny. Wszystkie wcześniejsze treningi i doświadczenia Bruce'a zdawały się prowadzić do tej chwili. Lau Tai-chuen był dobrze przygotowany. Oglądał filmy, czytał artykuły, znał przydomek Trzy Nogi Lee, którym prasa ochrzciła Bruce'a podczas kręcenia The Big Boss. Krążyły pogłoski o jego walkach z kaskaderami i byłymi bokserami z Tajlandii, którzy podziwiali siłę jego kopnięć. Lau wiedział więc jedno: musi uważać na nogi Bruce'a. Całą swoją uwagę skupił na tym, by nie dać się zaskoczyć jego słynnym kopnięciom. Ale to okazało się jego największym błędem. Skupiając wzrok wyłącznie na nogach Bruce'a, kompletnie przeoczył zagrożenie z góry. Gdy rozpoczęła się walka, Bruce błyskawicznie wykorzystał nieuwagę przeciwnika i uderzył go mocnym ciosem w górne partie ciała.
Zgodnie z relacjami, po krótkiej wymianie Bruce znokautował Lau Tai-chuena. Następnie odwrócił się do świadków i wypowiedział zdanie, które na długo zapisało się w pamięci obecnych. Wiedzieliście, że trzeba uważać na moje nogi. Teraz wiecie, że musicie też uważać na moje ręce. Po tym jak Bruce Lee zakończył pojedynek z Lau Tai-chuenem, zamiast triumfować czy chełpić się zwycięstwem, poprosił wszystkich obecnych świadków, aby zachowali sprawę w tajemnicy. Chciał, by walka nigdy nie ujrzała światła dziennego. Co więcej, Bruce zapłacił za to, by Lau Tai-chuen mógł wyjechać do Korei lub Japonii i tam spokojnie dojść do siebie po odniesionych obrażeniach. Nie chciał, by kariera jego rywala została zrujnowana przez wynik tego starcia. Trzeba pamiętać, że sam Bruce walczył o to, by przebić się w Ameryce. Tam na własnej skórze doświadczył trudności i przeszkód, jakie spotykały ambitnego artystę sztuk walki. Wiedział, jak ciężko jest zyskać uznanie i znaleźć prawdziwą szansę na sukces. Choć Lau Tai-chuen publicznie rzucił mu wyzwanie i Bruce przyjął tę konfrontację, to mimo zwycięstwa nie chciał, by jego przeciwnik musiał przechodzić przez podobne trudności i upokorzenia, jakie jemu samemu przyszło znosić w Stanach Zjednoczonych. Patrząc na 5 prawdziwych walk, które przeanalizowaliśmy, widzimy coś znacznie więcej niż tylko fizyczne zdolności Bruce'a Lee. Każda z nich, od starć bokserskich w liceum King George V, przez pojedynki bimo na dachach, aż po tajne spotkanie w nowych terytoriach, była kolejnym krokiem w jego drodze rozwoju. Te walki ukazywały nie tylko determinację i mistrzostwo techniczne, ale przede wszystkim ewolucję filozofii i nauk, które Bruce pozostawił światu. Jego podejście do sztuk walki opierało się na ciągłym uczeniu się, dostosowywaniu i przekonaniu, że najlepszy wojownik to ten, który potrafi zmienić się w trakcie starcia. To właśnie dzięki tym doświadczeniom narodziło się Jeet Kune Do, droga przechwytującej pięści. Właśnie dlatego jego realne pojedynki były fundamentem legendy, która urosła ponad filmowe mity. Widzimy w nich człowieka, który nie tylko walczył, ale też analizował, wyciągał wnioski i tworzył innowacyjne metody treningu, które do dziś inspirują wojowników na całym świecie. Warto też podkreślić, że Bruce zawsze zachowywał szacunek wobec swoich rywali. Nawet gdy zwyciężał, nigdy nie wynosił się ponad nich. Po zakończeniu starć często prosił obecnych, by nie rozgłaszali tego, co się wydarzyło. To właśnie dlatego tak niewiele osób naprawdę wie, jak wyglądały prawdziwe walki Bruce'a Lee. On sam nigdy się nimi nie chwalił. Nie potrzebował tego, by budować swoją legendę. A teraz pytanie do Was. Co sądzicie o tych 5 prawdziwych walkach Bruce'a Lee i lekcjach, które z nich płyną? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Chętnie przeczytam wasze opinie i rozpocznę wspólną dyskusję.
A jeśli ta historia Was poruszyła, pamiętajcie, by dać oczom chwilę odpoczynku, napić się wody, wziąć głęboki oddech i wrócić do nas przy następnym materiale.